The Best of Nowy Testament. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. W zeszłym roku w Stanach Zjednoczonych i okolicach olbrzymią popularność zdobył nadawany na kanale History serial Biblia. Powstała nawet książka na podstawie serialu, który powstał na podstawie Biblii. Rozumiecie? Mózg pff. Film Syn Boży to wycięte z serialu kawałki dotyczące życia Jezusa. Z filmu wycięto jednak sceny z kontrowersyjnie podobnym do Baracka Obamy szatanem. Największym osiągnięciem Syna Bożego jest to, że ma najprzystojniejszego Jezusa w historii. Założę się, że nie tylko Maria Magdalena miała ochotę powić mu syna. Syn Boży to składanka The Best of Nowy Testament. Wizyta u kupców w świątyni? Jest. Rozmnożenie ryb i chleba? Jest. Ukrzyżowanie? Też jest. To dla kogo to film? Niekatolicy raczej nie popędzą do kina na Syna Bożego, a wierzący znają te kawałki na pamięć. Ja byłem w stanie wypowiadać dialogi jednocześnie z aktorami. W czasach zaniku czytelnictwa radziłbym raczej dać dzieciom do ręki Biblię. Może być obrazkowa, będzie w niej znacznie więcej życia niż w tym diabelsko nudnym filmie. Jeśli macie ochotę na kontakt z Bogiem, te 2,5 godziny lepiej spędzić na modlitwie. Nie sądziłem, że powiem coś takiego już w tydzień po premierze Noego, ale ten film jest od Noego gorszy. Tak jest, Noe pokonał Syna Bożego. Ale religijne wojny dopiero się rozpoczynają. Na ostateczne rozstrzygnięcie poczekamy do końca roku. Wtedy na ekrany kin wejdzie Exodus Ridleya Scotta z Christianem Bale'em w roli Mojżesza. A teraz czas na nasz cotygodniowy konkurs. Dla 5 osób mam ważne do końca lipca elektroniczne bilety na dowolny seans do dowolnego kina Helios. Szczegóły i lista wszystkich kin w opisie tego filmu na YouTubie. Aby wygrać, musicie zasubskrybować na YouTubie To Jest Kino oraz kanał naszego partnera Heliosa. Jeśli oglądacie mnie na YouTubie, szybkie ułatwienie i odpowiedzieć na dwa pytania. Pytanie pierwsze. Wymień co najmniej 3 teledyski nakręcone przez Krzysztofa Skoniecznego. Podpowiedź znajdziecie wśród moich recenzji. Pytanie drugie. Noe, Jezus czy Mojżesz? Gdybyście wykręcili film, to o którym z nich i dlaczego? Odpowiedzi nadsyłajcie do wtorku 8 kwietnia na adres tojestkinovideo@gmail.com, do odpowiedzi dołączając swoją YouTube'ową nazwę użytkownika. Powodzenia i miłego seansu!